Cześć! Jest kolejna środa, godzina siedemnasta, więc witam Was w kolejnym odcinku Koktajl T V. Dzisiaj przechadzałem się przy pobliskim bazarze i znalazłem panią, która sprzedawała nadburzańskie, pyszne, smaczne, zdrowe jagody. Postanowiłem, że przygotuję dzisiaj trzy proste koktajle z jagodami, które Wy razem ze mną przygotujecie we własnym domu. Zaczynajmy! Bardzo często zdarza się, że wpadają do nas znajomi, chcemy przygotować im fajne, proste, smaczne drinki, a nie mamy albo składników, albo profesjonalnego sprzętu. Dzisiaj pokażę Wam, jak w domowej kuchni i jej zaciszu przygotować pyszne jagodowe mojito w słoiku. Do słoika dodaję garstkę świeżych jagód. Do tego dodam piętnaście mililitrów syropu cukrowego. Jak w każdym odcinku mówię Wam, że przepis na syrop cukrowy zostawiam w opisie filmu. dwadzieścia mililitrów soku z limonki. Teraz całość wygnieciemy. Gdyby to był normalny odcinek, oczywiście zrobiłbym to madlerem. Jednak w zaciszu domowej kuchni nie mamy profesjonalnych sprzętów, zrobimy to trzonkiem młotka do kotletów. Ugniatamy nasze jagody. Jak to w pysznym mojito bywa, jego głównym składnikiem odpowiedzialnym za smak całego koktajlu jest świeża, aromatyczna mięta. Ja przygotowałem sobie wcześniej już osiem soczystych listków świeżej mięty, której daję delikatnego klapsa, aby uwolnić olejki eteryczne znajdujące się w środku. Wrzucam do środka i dodaję kruszony lód. Bo czym żeby było nasze mojito bez kruszonego lodu? Kiedy lód znajduje się już w środku, wzmocnimy nasze jagodowe, orzeźwiające mojito odrobiną dobrej jakości rumu. Ja używam rumu Angostura, którego dodaję czterdzieści pięć mililitrów. Teraz całość sobie energicznie wymieszamy. Dodamy jeszcze odrobinę kruszonego lodu. I ostatni składnik, czyli odrobina wody gazowanej, która sprawi, że nasz koktajl będzie jeszcze bardziej orzeźwiający.
Do dekoracji wystarczy szczyt lub dwa świeżej aromatycznej mięty, którą sobie jeszcze zaromatyzuje nasz słoik. Pomimo że w słoiku zróbmy to profesjonalnie, żeby nasi goście byli przede wszystkim zaskoczeni nie tylko przygotowaniem naszego drinka, ale też jego późniejszym smakiem. Rureczka, którą wkładam do środka. I voilà! Mojito w słoiku mamy gotowe. Czyż to nie proste? Z Koktajl T V zawsze to jest proste. A teraz przede mną, mam nadzieję, że też przed Wami, najprzyjemniejsza część każdego odcinka, na którą w sumie najbardziej czekam, czyli degustacja. Cóż mogę rzec? Chyba nie zacznę drugiego przepisu, zanim nie wypiję do końca mojego jagodowego mojito. Spróbujcie tego w domu. Skoro pierwszy koktajl mamy gotowy, przejdźmy do kolejnego. O ile jagodowe mojito przypadnie do gustu zarówno kobietom, jak i mężczyznom, to dzisiejszy drugi koktajl, który dla Was przygotowałem, będzie skierowany w szczególności do pań, którym puszczam oczko. Do kieliszka do wina dodajemy garść jagód, które delikatnie sobie ugnieciemy w środku. Do tego dodaję piętnaście mililitrów syropu cukrowego, dziesięć mililitrów soku z limonki, trzydzieści mililitrów dobrej jakości ginu. Następnie nasz kieliszek uzupełniamy kruszonym lodem. Dzisiaj jest gorąco, dlatego nie żałuję lodu. Delikatnie sobie całość zamieszajmy. Na ten różowy kolor poleci nie jedna panienka. Pamiętajcie panowie, jeżeli chcecie zaskoczyć swoją żonę dziś wieczorem, to lećcie po jagody. Całość uzupełnimy winem musującym. Ja mam tutaj wino musujące marki Alita, które sobie wcześniej zdegustuję. W moim koktajlu myślę, że połączy się idealnie. Całość jeszcze raz delikatnie zamieszajmy. I voilà! Nasz jagodowy szprycer z dodatkiem ginu jest gotowy. Cóż mogę powiedzieć? Znowu przytrafiła mi się rola degustatora, więc sprawdźmy to. Czuję panowie, że jak przygotujecie to swojej kobiecie, to pójdziecie dzisiaj późno spać. Dlatego polecam.
No i przechodzimy do najsmutniejszej części naszego odcinka, czyli do trzeciego, ostatniego już dzisiaj przepisu, w którym przygotuję smacznego soura, oczywiście w słoiku, bo czemu nie? Do mojego słoika dodamy kilka kostek lodu, dwadzieścia mililitrów syropu cukrowego, dwadzieścia mililitrów soku z limonki, trzy krople Angostury Bitters, czterdzieści mililitrów wódki, ja w tym przypadku używam wódki Stumbras Pure, garści świeżych jagód i czterech listków bazylii, które podkręcą nasz smak i aromat w naszym sourze. Cztery listki bazylii dodaję do środka. Teraz nasz słoik, który okaże się też shakerem, a później okaże się również naszą szklanką. Zamykamy wieczkiem i energicznie sobie wstrząśniemy. Voila! Czyż to nie proste? I na koniec dodajemy jeszcze więcej lodu. Do dekoracji oczywiście użyję sobie bazylii, którą dodaliśmy do środka. Rurka. I voila! Nasz jagodowy sour z wódką i dodatkiem bazylii jest gotowy. Czyż to nie proste? Mm. Nie będę powtarzał, że z Koktajl T V to proste, bo sami widzicie, że dzięki mojej pomocy we własnym domu, przy ograniczonej ilości sprzętu barmańskiego, przy ograniczonej ilości produktów, przygotujecie wspaniałe, orzeźwiające, proste koktajle, którymi zaskoczycie waszych gości. Ja się z wami żegnam. Zostawcie dużo łapek w górę, zasubskrybujcie kanał, bo w kolejną środę o siedemnastej pojawią się mega ciekawe przepisy na drinki z aperolem, o które bardzo często pytaliście, żeby wrzucić je na YouTube'a. Dlatego mój sour jest gotowy do wymarszu. I ja również. Koktajl T V. Z nami to nie może się nie udać. Siema.